Start sezonu tuż, tuż, tuż. Jak pan oceni przygotowania do tej nowej kampanii?
Jeśli chodzi o same przygotowania, to wszystko było bardzo dobrze zaplanowane. Pierwszy tydzień tutaj na miejscu, później wyjazd do Austrii na obóz, gdzie i temperatura, i, i warunki do treningu były naprawdę bardzo dobrze, do, dobre. Natomiast wydaje mi się, że najważniejsze było to, że no, większość tych nowych zawodników przyszła do nas dosyć wcześnie, że już w Austrii praktycznie mogliśmy trenować, no nie wiem, czy w pełnym składzie, bo być może jeszcze ktoś do nas dołączy, ale na pewno tu była duża różnica, jeśli chodzi o ubiegły rok, kiedy te przyjścia nowych piłkarzy były w różnym okresie, okresie czasu. Jeśli mówimy o takim pierwszym wrażeniu o tych nowych zawodnikach, którzy przyszli, to ono jest na pewno dobre. Natomiast z doświadczenia wiem, że no sparingi to jedna rzecz, mecze mistrzowskie zupełnie inna, inna historia. Zobaczymy, z jakiej strony oni się pokażą. Zobaczymy, czy myśmy z tymi transferami trafili, czy też nie.
A często pana pytam o tym, czy, czy ten Górnik to już jest taki Górnik, jak pan by chciał, e, czy gracie taką piłkę, jaką pan by chciał. To teraz wypada mi znowu zapytać, czy przed tym sezonem, na ten moment oczywiście, bo tak jak pan trener mówi, nie wiadomo jak wypalą te transfery, zdarzają się kontuzje, różne rzeczy, ale na ten moment, czy to, to jest ten zalążek tego Górnika już takiego idealnego dla trenera Urbana?
Wydaje mi się, że przyszli zawodnicy o niezłym potencjale technicznym. To też świadczy o tym, w którą stronę chcemy iść. Chcemy grać taką piłkę, która będzie satysfakcjonowała naszych kibiców, bo, bo jeśli się słyszy z boku, że Górnik gra fajnie, że na Górniku są zawsze emocje, że jest dużo sytuacji bramkowych, jest dużo bramek, to jest to, o co w tym wszystkim chodzi. Oczywiście, że wszyscy chcielibyśmy jak najlepszy wynik. To nie jest prosta sprawa. Połączyć wynik z efektywnością. Na pewno wszyscy nad tym pracują i, i chcieli, chcieliby to osiągnąć. Jeśli my zrobimy kolejny krok do przodu, poprawimy nasze miejsce z ostatniego sezonu, to będzie świadczyło o tym, że idziemy w dobrym kierunku. Także no, musimy być cierpliwi i troszeczkę poczekać aż do tych pierwszych spotkań sezonu, a może nawet troszeczkę dłużej, bo czasami tak jest, że początek no to nie jest jeszcze to, bo jednak niektórzy zawodnicy potrzebują więcej czasu, ale, ale na dzień dzisiejszy ja jestem zadowolony z tego okresu, który spędziłem z tymi nowymi zawodnikami i, i wyglądało to w okresie przygotowawczym naprawdę dobrze. Teraz odpowiednio przygotować się do meczu z Lechem, bo, bo też jest ważne dobrze zacząć sezon.
To jaki cel Górnik ma na ten sezon? Czy to jest właśnie ta jedno, jedno miejsce wyżej i jakie ambicje trener Urban ma czy, e, na ten sezon, tak? Czy to jest tylko kwestia związana z punktami, z miejscem, z samą grą, z tą widowiskowością? Co, co tak naprawdę trener chciałby, chciałby osobnąć, osiągnąć, żeby móc powiedzieć na koniec sezonu, ok, jestem zadowolony, to był dobry sezon.
Gdyby nam się udało poprawić naszą, naszą grę jeszcze, bo wydaje mi się, że wyglądało to naprawdę nieźle. Pamiętam o wpadce z Cracovią, oczywiście, że tak, ale wolę pamiętać zwycięstwo <laughs> z Ł K S-em wysokie, wy, wysokie na wyjeździe. Nie, yy, życzyłbym sobie, aby ta liga w tym roku była taka jak w ubiegłym. Yy, co mam na myśli? Ona była bardzo wyrównana i wiele zespołów mogło wskoczyć do czołówki i my mimo słabego startu w pewnym momencie dołączyliśmy do tej czołówki. Przyszły dwa spotkania, które można powiedzieć troszeczkę zniweczyły nasze marzenia, bo, bo mogło być zdecydowanie lepiej i wszyscy, wszyscy o tym wiemy. Gdyby to się udało poprawić, naprawdę by było fajne.
A takie ostatnie pytanie, bo często mówimy o rozwoju piłkarzy, a czy sam trener też jeszcze w jakimś aspekcie swojego warsztatu stara się, stara się, że tak powiem, szkolić? Czy przed tym sezonem też trener zamierza coś nowego wprowadzić do repertuaru Górnika?
To znaczy trener w zależności od tego, jakich zawodników posiada, musi starać się umieć dostosować odpowiedni styl gry, odpowiedni system gry do umiejętności tych zawodników, tak żeby oni się czuli jak najlepiej, żeby wydobyć z nich to, co, to, co najlepszego. Natomiast jeśli już chodzi o takie, takie inne sprawy, no to jest nas w sztabie rzeczywiście dosyć dużo. Uważam, że mamy zróżnicowany sztab, bo są, są w nim i byli piłkarze, Trenerzy, którzy byli piłkarzami, chociażby ja czy Piotrek Gierczak. Są ludzie, którzy w piłkę nie grali, są ludzie młodzi, są ludzie w średnim wieku i są ludzie starsi, tak jak trener. Wydaje mi się, że mamy różnice zdań, różnice opinii, które powodują, że to wszystko, co robimy, jest na bazie dyskusji, na bazie wyboru, najlepszego wyboru w danym momencie. Na pewno tutaj nie ma takiego stylu, że trener zawsze ma rację. Nie? To nic podobnego. Ja jestem człowiekiem, który lubi słuchać opinii innych, wyciągać wnioski. Po prostu one powodują, że zmuszają cię do myślenia, zmuszają cię do, do refleksji i to na pewno jest, jest fajne. Co na wielkich, o wielkich zmianach ja bym, ja bym nie mówił, bo sam widzisz, jak wyglądają Mistrzostwa Europy. One wcale nie stoją na jakimś wielkim poziomie sportowym. Są często emocje, które, które powoduje krótki wynik, że wszystko się jeszcze, jeszcze może zdarzyć. Natomiast jeśli mówimy o widowiskowości, to tych meczów na wysokim poziomie, o których będziemy pamiętali, nie ma za dużo.
Dziękuję bardzo.